Gramatyczne poniedziałki z ZW.lt.
Niedawno mieliśmy wybory samorządowe, prezydenckie oraz do Unii Europejskiej. I często mogliśmy usłyszeć wypowiedzi: uważam go, ją, ponieważ zrobiła to czy owo. Polacy na Wileńszczyźnie używają wyrazu uważać często w znaczeniu szanować i niestety tutaj popełniają błąd. Sama forma wyrazu jest jak najbardziej poprawna, ale kontekst jej użycia jest zupełnie inny. Trudno tu nie zauważyć zbieżności z językiem rosyjskim, z którego zaczerpnęliśmy znaczenie tego wyrazu i stworzyliśmy kalkę językową. Współczesny słownik języka polskiego podaje wiele znaczeń słowa uważać. Pierwsze. Traktować kogoś lub coś w konkretny sposób. Na przykład uważam go za wiernego przyjaciela. Drugie. Być jakiegoś zdania. Jego opinię uważam za błędną. Trzecie. Koncentrować się na czymś. Uczniowie muszą uważać na lekcjach, bo inaczej niczego nie zapamiętają. Czwarte. Pilnować kogoś, czegoś. Uważaj na swoje postępowanie. Albo piąte. Zwracać uwagę na kogoś lub coś. Uważaj na ten kamień, bo się potkniesz. Niektóre słowniki także podają definicję jako szanować, lecz obok zawsze jest podkreślone określenie przestarzale, nieużywane. Wyraz ten dawniej był używany, teraz to jednak archaizm. Dzisiaj, aby okazać swoje uznanie, używamy słowa szanować, cenić, okazywać szacunek. Jeżeli zaś tak bardzo chcemy użyć związku wyrazowego uważam go, ją, po prostu go uzupełnimy. Uważam go, ją za dobrego, odpowiedzialnego bądź dowolnym innym przymiotnikiem.
Projekt współfinansowany w ramach sprawowania opieki Senatu Rzeczypospolitej Polskiej nad Polonią i Polakami za granicą.